Dziś chcielibyśmy zaprosić naszych sympatyków na odcinek naszego programu z wyjątkowego łowieckiego weekendu na Kujawach. Pozostańcie z nami przez te kilkanaście minut, a dowiecie się, jak dużą imprezę łowiecką można zorganizować, jeśli znajdzie się tylko kilku wyjątkowych pasjonatów działających na chwałę polskiego łowiectwa. Zapraszamy serdecznie do oglądania Pasja i Łowy. Darz Bór! Udane zakupy na polowanie zrobisz u naszego sponsora for hunting kropka p l. Tak jak zdradziliśmy na wstępie, opowiemy Wam, jak w piękny styczniowy weekend myśliwi spotkali się na corocznym polowaniu na lisy. Spotkanie to nie tylko polowanie, ale też tytułowe trzy dni na Kujawach, w ramach których już w piątkowy wieczór uczestniczki i uczestnicy polowania spotkali się na konferencji w przeuroczym pałacu w Kobylnikach.
Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy, jest mi niezwykle miło powitać wszystkich na konferencji Aktualności Łowieckie w przeddzień szóstych już sąsiedzkich polowań na lisy, w tym roku Barczewo dwa tysiące dwadzieścia.
W konferencji udział wzięli zaproszeni goście z całego kraju, a także z zagranicy. Mieliśmy wspaniałą okazję podzielić się doświadczeniami i przemyśleniami na temat kształtu polskiego łowiectwa. Dzięki przygotowanym prelekcjom uaktualniliśmy naszą wiedzę z dziedziny prawa łowieckiego i jego systematycznych zmian, które każdy myśliwy ma obowiązek poznać.
Serdecznie witamy w kolejnym naszym odcinku programu łowieckiego Pasja i Łowy. Dziś jesteśmy na polowaniu lisim i to tutaj, w miejscowości Rejna, rozpoczyna się całe polowanie. Polowanie to prawie stu pięćdziesięciu myśliwych koleżanek i kolegów, którzy zapolują na rudzielca. Zapraszamy Was na relację z dzisiejszego wydarzenia. Pozdrawiamy serdecznie. Pasja i Łowy. Darz Bór. No i na tego rudzielca mieliśmy zapolować. Nie zazdrościmy organizatorom tego polowania, gdyż logistycznie przeprowadzenie tak dużego przedsięwzięcia wymagało wielkiego kunsztu organizacyjnego.
Rozpoczęliśmy dzisiejsze polowanie sąsiedzkie zorganizowane przez osiem kół łowieckich, a gospodarzem tego, tej edycji szóstej już jest Kujawskie Koło Łowieckie numer pięćdziesiąt dwa w Inowrocławiu, które mam zaszczyt reprezentować.
Na polowaniu można spotkać było wielu znanych myśliwych. Można było wymienić się doświadczeniami, choćby z legendą polskiej fotografii przyrodniczej, kolegą Andrzejem Wierzbieńcem. Jesteśmy właśnie w momencie, kiedy logistycznie są myśliwi dzieleni na grupy. Dowiedzieliśmy się, że myśliwych jest prawie stu osiemdziesięciu koleżanek i kolegów, którzy wezmą udział w dzisiejszym polowaniu. Pierwszy miot i od razu niespodzianka. Zamiast rudego lokatora tych trzcin na linię myśliwych wyjechał całkiem niezły przelatek odprowadzony do lasu przez jednego z naszych psów. Marcin, nie przedstawiłem, Marcin jest prowadzącym na e, tym obwodzie polowanie. Marcinie, jakie plany na dzisiaj? No strzelamy.
W planie jest y, polowanie na lisy i drapieżniki przede wszystkim.
Szukamy tych drapieżników, wiemy, że tutaj gdzieś są, zalegają. Niestety aura nam troszeczkę nie dopisała. Te drapieżniki charakteryzują się niezwykłym sprytem i inteligencją, dlatego yy, wyprowadzenie takiego sprytnego drapieżnika z szuwarów jest niezwykle trudne. Mamy pieski, pieski mamy przespaniałe, niezwykle inteligentne, no ale niestety czekamy. Czekamy, mamy nadzieję, że któryś lis się wreszcie pokaże.
I szybciutko przenieśliśmy się do drugiej grupy. Jesteśmy w grupie w kole łowieckim Lis Gniewkowo, którą prowadzi kolega Artur. Możemy pochwalić się z zawodu leśnik. Arturze, jaki wynik polowania?
No właśnie w tym miocie padł pierwszy lis u nas. W poprzedni był jeden, ale niestety nie udało się go strzelić, był spudłowany. Ale jednego lisa już mamy, kolega Przemek strzelił. Pusto nie będziemy wracać na pokład.
I mamy szczęśliwego myśliwego, który pozyskał właśnie pięknego lisa, kolegę Przemka. Kolego Przemku, jak się strzela te lisy?
Celnie.
Jaki śród? Jakie wyprzedzenie?
Dwójeczka.
Czyli te zerówki, dwa zera są głęboko przesadzone.
Dokładnie.
Czyli kochani, pamiętajcie, drobny śrut, dobre pokrycie i celne oko. Gratulujemy kolego Przemku. Darz Bór. No i nasze dzisiejsze polowanie, szóste już lisie, dobiegło końca, a my mamy przemiłe Diany. Polowanie. Dziewczyny, jak wam podobało się to polowanie?
No, bardzo fajnie, bardzo ładnie zorganizowane, fajnie, zwierzyna była, liski były. Byłam w grupie, gdzie padły trzy liski. Y, wszystko sympatycznie. Myślę, że takie y, polowania są bardzo fajne, bo są takie y, integracyjne. O. I mamy okazję nawet się z koleżankami spotkać, bo ym, ja akurat poluję w, tutaj y, w bydgoskim okręgu, a koleżanki w toruńskim.
No i...
Ale razem jesteśmy w komisji Diany Toruńskiej. A tu się...
Czyli mamy taką szajkę. Dziewczyny, a powiedzcie tylko jeszcze, która z was wybrudziła lufy?
Nie, żadna chyba.
Ani nie wybrudziła, ani nie przeczyściła.
Ale widziałyśmy.
Miałyśmy okazję łapać.
A, a powiedzcie jeszcze jedno pytanie, czy któraś miała możliwość, a jednak nie strzeliła?
Do lisa nie miałam możliwości. By, e,
Niestety.
Nie, nie było.
widzia, widziała, widziałam dzisiaj tylko jelenia.
Nie z tej strony wyskoczył.
Dziewczyny, wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. No i myślę, żeby ten święty Hubert wam dalej darzył. No i darz bór, spotykajmy się co roku.
Dziękujemy organizatorom w ogóle.
Dziękujemy, Darz Bór i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Koleżanki i koledzy, serdecznie dziękuję za bezpieczne polowanie, bo to najważniejsze w tym wszystkim. Chciałbym podziękować bardzo prowadzącym w poszczególnych obwodach za też skuteczne i bezpieczne polowanie.
Darz Bór, kolegan, koleżanki i koledzy, nasze szóste sąsiedzkie polowanie na lisy zbliża się ku końcowi. I kolega Przemek Janikowski, firma for hunting kropka p l.
Zapraszamy na kanał Pasja i Łowy. Życzę bezpiecznego powrotu do, do domu. Darz Bór. Lis. Proszę powiedzieć, ile kolega strzelił lisów.
Święty Hubert akurat dzisiaj mi podarzył cztery lisy.
Sukces. Gratulujemy z całego serca przychylności świętego Huberta i zapraszamy za rok.
Oczywiście nagród.
Darz Bór.
Bardziej odwiedzę Darz Bór.
I bardzo powoli, powoli zakończyło się szóste sąsiedzkie polowanie na lisy. Było prawie stu osiemdziesięciu myśliwych koleżanek i kolegów uczestniczących w tym polowaniu. Pozdrawiamy serdecznie. Darz Bór.
O nasze wygłodniałe żołądki zadbał jeden z najlepszych kucharzy kuchni myśliwskiej, Kuba Wolski.